Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Bogusia Boogie Adryan, Warszawa, Bachata, Bachata Revolution. Dzisiaj jestem trochę w innym wydaniu, co mnie mega cieszy, to jest jedno z moich ulubionych miejsc z mojego miasta rodzinnego, czyli z Bydgoszczy, tak? Las Błonie, polecam. Mały, ale fajny, jak to mówią, nie? Mały, ale wariat. <laughs> Zapraszam Cię dzisiaj na kolejną serię, tak? Kolejny, nie mogę powiedzieć post, bo posty piszę dla Ciebie na Facebooku, Bogusia Boogie Adryan, zapraszam. Na kolejne nagranie, tak? Seria edukacyjna Porozmawiajmy o tańcu. I tutaj dzisiaj chciałabym z Tobą podjąć temat a propos tego, jak postrzegamy sam taniec, nie? Postrzegamy sam taniec, samą aktywność, tak? To, co chcemy dla siebie zrobić, a jakie blokady gdzieś tam mamy w głowie, czyli takie pułapki myślenia, mówiąc kolokwialnie, tak? To, co nas gdzieś tam blokuje albo motywuje do tego, że chcemy robić. Teraz zwróć uwagę na to, że to, w jaki sposób myślisz, podchodzisz do tańca, tak często będziesz odbierany, odbierana. Tak samo jest w życiu. Jeśli jesteś smutny, zamkniętą masz klatkę, wiesz, przygarbiony jesteś i tak dalej, tak też będziesz odbierany, odbierana przez inne osoby. W tańcu, jeśli zastosujemy podobną zasadę, czyli otworzę się tak na to, co taniec mi przynosi, tak, to, co może mi ofiarować, tak, taka nauka tańca, kurs, instruktor, grupa i tak dalej, tak też będę też trochę podchodzić do tego. Oczywiście to, co zrobi druga osoba, która mnie uczy, w jaki świat mnie wprowadzi, atmosferę, to czy będę chciała wrócić i tak dalej, to jest jedna rzecz, ale to, czy sobie na to też pozwolę, tak, czy zechcę dać komuś szansę na to, grupie, instruktorowi, tak, szkole tańca, czy gdzieś tam zamknę się i tak dalej i pomyślę, że wszystko jest jakby po stronie tylko tego instruktora. Trochę bardzo, <laughs> zawsze to jest moje takie ulubione słowo, trochę bardzo, zależy od nas, nie? Czyli i trochę, i nawet bardzo. Jak zwał, tak zwał. Myślę, że wiesz, o co mi chodzi. No i teraz, no właśnie, przeanalizujmy to sobie. Jak idziesz do pracy, to bardzo zależy Ci na tym, żeby Twój pracodawca, Twoi koledzy, koleżanki z pracy Ciebie zaakceptowali, tak? Czyli żeby byli dla Ciebie mili, żeby Ciebie gdzieś tam oprowadzili, żeby nie było żadnych zgrzytów, żeby nie było żadnej toksyny, ludzi takich, którzy by po prostu gdzieś tam źle na Ciebie patrzyli z góry albo gdzieś tam źle Tobie życzyli, nie? No właśnie, i teraz zwróć uwagę, że na każdej jednej czynności, czyli również na kursie tańca, każda jedna osoba może mieć podobne, żeby nie powiedzieć, że takie same, oczekiwania względem Ciebie. Czyli daj trochę tej swojej energii, swojego takiego zaufania, uśmiechu, tak, otwartości na to, co spotka Ciebie na takim kursie tańca. To jest mega fajnie doświadczyć czegoś takiego, gdy samemu chcemy wyjść drugiej osobie jakby naprzeciw z daną emocją, z danym zachowaniem. Trochę może zrobić inaczej niż zwykle, tak? Czyli nie być zdystansowanym, aż tak bardzo zestresowanym, bo zwróć uwagę, że taniec docelowo ma Cię otworzyć, nie?
Ma sprawić, że będziesz radośniejszy, radośniejsza, będziesz się lepiej czuć sam ze sobą, w nowym otoczeniu, poznasz nowych ludzi, tak? No i będziesz sobie doświadczać tego wszystkiego magicznego, co się dzieje wokół Ciebie, czyli tych endorfin, ale wszystko zależy od Twojego podejścia, od tego, czy sobie na to pozwolisz i czy pomożesz w pewnym sensie też grupie przez swoje zachowanie i instruktorowi. No i Cię zachęcam do takiej rozkminki, do takiego gdzieś tam doświadczenia, eksperymentowania, czy mówię prawdę, czy może kłamię. No. Także zobacz sobie pod tym kątem. No i dzisiaj tak dosyć krótko będzie może. Tak, dzisiaj może trochę krócej. Nie zawsze te nagrania są takie, wiesz, skondensowane, nie? Ale docelowo chciałem, żebyś pomyślał, pomyślała, zastanowiła się przede wszystkim o Twoich myślach i o swoim nastawieniu. O tym, jak już jesteś na kursie, jak chcesz dopiero iść na kurs, jak podchodzisz do tego, czy to jest dla Ciebie ważne, czy właśnie takie, no, pójdę zobaczyć, jak będzie i jakby nie nastawiam się na nic specjalnego, to jest w sumie okej, pod warunkiem, że wciąż masz pozytywną emocję z tyłu głowy, nie? Jakkolwiek to brzmi. Czyli wychodzisz z pozytywną emocją, chcesz dać coś od siebie, no i docelowo wtedy to przynosi jakby korzyść dla wszystkich, nie? No. Zachęcam Cię do takiej rozkminki, zachęcam Cię oczywiście też, żebyś po prostu poszedł, poszła na taki kurs tańca, jeśli jeszcze tego nie robisz, jeśli jeszcze nie tańczysz. O, zobaczcie, Bydgoszcz błonie. <laughs> Fajowo tutaj. Polecam. Tak, jeśli jeszcze tego nie robisz, bo to jest fajne doświadczenie, fajne doświadczanie nawet z tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas, nie? Tych wszystkich ludzi pozytywnych, muzyki, tego, że może być trochę inaczej. Nie wiem, czy znam inną aktywność, tak, która tak bardzo mocno jednoczy ludzi też jakby cały czas. Myślę, że mogą biegacze się do tego trochę też jakby dołączyć, chociaż często możesz też biegać samemu, a w tańcu wiadomo, możesz tańczyć solo, ale tańczysz też w grupie, zmieniasz się w parach i cały czas masz tam connection, nazwijmy to, cały czas masz jakiś kontakt z tym drugim człowiekiem, tak? Uśmiechasz się gdzieś tam, starasz się mu pomóc, to od razu też wyczuwasz tą osobę i tak dalej, i tak dalej. Także trochę odbiegam od tematu. Tutaj chciałam Cię trochę bardziej podjarać na to, że warto zrobić coś dla siebie, poznać nowych ludzi, otworzyć się na to wszystko. No i przede wszystkim właśnie wszystko wychodzi od głowy, tak? Od naszego myślenia. Pamiętaj, że to Ty kontrolujesz swoje myśli, to Ty jesteś jedyną osobą, która ma na to wpływ, nastawienie i może być albo bardzo kiepsko, albo zaje fajnie. Polecam to drugie, nie? <laughs> Zostawiam Cię z tą myślą. Mam nadzieję, że dało Ci to troszkę takiej może refleksji do tego wszystkiego, co się wokół Ciebie dzieje, nawet do Twojego życia, bo ja tutaj mówię o tańcu, ale docelowo możesz sobie w ramach tańca wrzucić każdą inną aktywność, czy każde inne sytuacje w życiu i myślę, że to się też będzie zgadzać, nie? Ja Cię zachęcam ze swojej strony do zajęcia do mnie, jeśli masz tylko ochotę. Nie tylko prowadzę zajęcia regularne, ale również warsztaty weekendowe w Warszawie.
Bachata i salsa. Zapraszam Ciebie uprzejmie. Na ten moment, nie wiem, kiedy będziesz mnie oglądać, 2022 rok tutaj prowadzę w Salsa Libre. Z przyjemnością też poprowadzę warsztaty w Twoim mieście, tak? Jeśli będziesz miała tylko taką ochotę i przestrzeń, tak? Ludzi chętnych do tańca. No i widzimy się. Miłego dnia.